Moc atrakcji dzisiaj skierowana jest przede wszystkim dla naszych najmłodszych. Czekają bardzo ciekawe, kreatywne warsztaty, dmuchańce, mnóstwo ciekawych zabaw dla naszych najmniejszych uczestników dzisiejszej imprezy. Serdecznie zapraszamy.
Jesteśmy w Gminnym Centrum Kultury i Sportu w Żarowie, gdzie co roku szykujemy jarmark bożonarodzeniowy. Moc atrakcji czeka na dzieci. Przygotowane są i dmuchańce, stowarzyszenia przygotowały stoiska z rękodziełem, z lokalnymi potrawami. Występuje orkiestra dęta, nasze zespoły, które funkcjonują w Żarowie. Naprawdę dużo atrakcji dla dzieci i dla dorosłych. Można przyjść, zaopatrzyć się i w jedzenie, a także w artykuły, które są niezbędne do przygotowania świąt Bożego Narodzenia.